Hi, hello. Witajcie, moi drodzy, w drugiej części naszego testu do unitu czwartego z serii Super ściąga, czyli materiały pomocnicze do podręcznika English Class na poziomie A1. Dziś będziemy mówić o formie przeczącej czasownika mieć, czyli czasownika have got. Ten czasownik ma tak naprawdę dwie formy, have got i has got. Has got stosujemy do he, she, it, czyli do trzeciej osoby liczby pojedynczej. Tworząc przeczenie, wystarczy dopisać not. Stąd powstają formy na przykład I have not got a bike, she has not got a car. Można oczywiście powiedzieć to krócej, wtedy będziemy mieć haven't got i hasn't got. Popatrzmy na nasze pierwsze zadanie. Należy utworzyć zdania z rozsypanki. Are you ready? So let's begin. Jen has not got small eyes, czyli Jen nie ma małych oczu. The second sentence. Alex and Ike have not got big teeth, czyli Alex i Ike nie mają dużych zębów. Sentence number three. My friend has not got long hair, czyli mój przyjaciel lub moja przyjaciółka nie ma długich włosów. And sentence number four. Your parents have not got a car, czyli twoi rodzice nie mają samochodu. W kolejnym naszym ćwiczeniu będziemy wpisywać skróconą formę czasownika have got, czyli czasownika mieć. Ready? So let's begin. They haven't got three dogs. They have got three cats. Czyli nie mają trzech psów, mają trzy koty. Następne zdanie. Monica hasn't got a bike. She has got a scooter. Monika nie ma roweru, ma hulajnogę. And the next sentence. I haven't got long feet. My feet are small. Ja nie mam długich stóp. Moje stopy są małe. I ostatnie zdanie w tym ćwiczeniu. Our teacher hasn't got blue eyes. Her eyes are green. Czyli nasza nauczycielka nie ma niebieskich oczu. Jej oczy są zielone. Ostatnie nasze zadanie to tłumaczenie. Ready? Let's check. Ten stół nie ma czterech nóg. This table hasn't got four legs. On ma tylko trzy nogi. It has only got three legs.
Okay. I hope you did it well. Thanks for watching. Bye bye.